Jestem dalej bardzo <laughs> zadowolona, że, że sport osób z niepełnosprawnością jest tutaj e, i również będzie na Mistrzostwach Świata pierwszy raz już w sumie za półtora miesiąca.
And uh, I have a very special request from the organizing committee. We handed out transponders to have uh, the correct time for every athlete.
E, jeśli chodzi w ogóle o ten moment tutaj tych sprintów, to jestem e, pod ogromnym wrażeniem, bo, bo biegłam bardzo długi dystans właśnie z dziewczynami, gdzie zazwyczaj to mi się nie udawało.
But at this point, I am told more than fifty transponders are still somewhere on the ankles of the athletes and have not been handed back to the, C, to the O C.
Więc <laughs> to jest chyba największe takie spełnienie, że ten medal jest naprawdę taki wywalczony i wyszarpany. Szkoda, że nie drugie, bo, bo słyszałam bardzo blisko e, przewodnika Johanny e, i, <laughs> i taki mam trochę niedosyt, taki mały, ale, ale jestem bardzo zadowolona z brązowego medalu.
If we don't have the transponders, we will just close down because we cannot hold any competition. So please, all the athletes who are still wearing or have their trans- skis are still standing around in the start and finish area on the ski rack.
Tak na dobrą sprawę za tydzień wyjeżdżamy do Val di Fiemme, gdzie tam będzie Puchar Świata, e, także również będziemy troszeczkę dłużej, żeby poznać te trasy na igrzyska, bo to już za rok.
So please, all the athletes, take your skis back.
E, I kolejne właśnie są e, Mistrzostwa Świata w Toblach, e, to już są nasze e, niepełnosprawnych tylko i wyłącznie.
We will not sell them, but we cannot do anything with them. Abbiamo ancora eh, degli ski in zona partenza.
E, I początek marca, tam chyba czwarty, piąty marca e, w Trondheim e, Mistrzostwa Świata z pełnosprawnymi, również sprint, e, więc e, no, z Bartkiem, e, będziemy z Bartkiem Futo startować, e, z innym przewodnikiem będę już startować, więc e, też mam nadzieję, że damy z siebie jak najwięcej.
Non eh, vendiamo noi gli sci, ma sarebbe meglio che prendano gli atleti i loro sci. Adesso concentrati su Torino duemilaventicinque Games in Pragelato Plan.
Ja jak zawsze po każdych zawodach, niezależnie od tego, jakiej rangi są, zawsze one są pozytywne, bo po to e, aktywnie spędzamy czas na nartach i mocno trenujemy, żeby tę nagrodę, jaką są zawody, a tym bardziej uniwersjada, e, mieć tutaj e, w całej okazałości.
Aspettiamo ancora più di cinquanta transponder dagli atleti, dalle atlete. Eh, bisogna tornare questi transponder al comitato, all'ufficio gara, perché senza transponder non ci sarà gara e si fermeranno i giochi di Torino duemilaventicinque.
Ja e, tylko dodam, że Aneta, no, trochę byłam podkręcona tymi, e, tymi kwalifikacjami, bo widziałam, że naprawdę strata była niewielka i to jest Anety najlepszy rezultat, jeśli chodzi o dotychczasową karierę.
Dobbiamo ricevere tutti questi transponder, per favore.
A jeśli e, te starty dalej będą tak samo wyglądać i w szczególności sprinty, e, no to ja nie chcę zapeszać, ale naprawdę idziemy, idzie Aneta w górę tak niesamowicie.
Aiutateci. Adesso siamo concentrati eh, su Filippo Huber e gli altri in gara.
No tutaj był apetyt na to drugie miejsce po tych kwalifikacjach, e, to przyznam. Oczywiście żeśmy ze sobą nie rozmawiały na ten temat, bo to nie ma co zapeszać, ale e, no niewiele zabrakło w pewnym momencie, e, może trochę na końcu bardziej, ale, ale jest dobrze, jest dobrze, jest coraz lepiej, progres niesamowity i tego się trzymajmy, żeby tak dalej.
And uh, I'm a bit the lost and found now while I should concentrate on the course where uh, Filippo Huber is in the lead, I guess, being overtaken.